Cześć, dzień doberek, witam i zapraszam na spacer po lesie. Ja już z powrotem w okolicach Wrocławia, a konkretnie to w Mrozowie. Mamy 28 dzień grudnia 2024 roku. Przyjechałam sprawdzić, czy pojawiły się może już jakieś pierwsze czarki austriackie oraz szyszkówki świerkowe, bo widziałam doniesienia o tych gatunkach grzybów. Czarek na razie nie widzę, jestem w swoim pierwszym naprawdę dobrym czarkowym miejscu, ale za to jest już dziki czosnek szczypiorek. Malutki na razie oczywiście. Zapraszam na spacer. Dzień jest piękny, mroźny, słoneczny, fajne światło. Chodźcie ze mną połazić. A oto czosnek szczypiorek. Na razie pierwsze napotkane grzyby to fałdówki kędzierzawe, które pokazywałam również na ostatnim filmiku z Gubina w Lubuskiem. Tutaj też są, co prawda dzisiaj nieźle pomrożone. Grzyby niejadalne, ale bardzo ładne. Zobaczcie od spodu, jak ciekawie wyglądają. Mają takie fałdki przypominające blaszki. Rosną na drewnie drzew liściastych, tutaj chyba na jakimś drzewie owocowym. A obok gdzieś przed chwilą widziałam i już widzę znowu szyszkolubka kolczasta. Tutaj widzicie tego zamrożonego grzybaska. Tutaj na pewno kryje się jakaś szyszka, na której ona sobie wyrasta. Zobaczmy. Jak najbardziej, widzicie? Od spodu grzybek ten ma kolce. Stąd jego nazwa, szyszkolubka kolczasta. Jak najbardziej wszystko się zgadza, bo i lubi szyszkę i ma kolce. Grzyb też niejadalny. Ale ciekawy, co nie?
A tutaj boczniaczki pomarańczowo-żółte, grzyby, które pokazuję u siebie na kanale często. Niesamowicie wyglądają od spodu. Grzyby niejadalne, ale mają takie żółto-pomarańczowe blaszki. Uchodzą za bardzo rzadkie albo rzadkie, są na czerwonej liście roślin i grzybów Polski. Natomiast ja we Wrocławiu i koło Wrocławia trafiam na nie raczej często, powiedziałabym. Też jak widzicie na jakiejś tutaj rozkładającej się kłodzie. Tutaj jest pewnie dużo drzew owocowych w tym miejscu. Może to jakieś drzewo owocowe też. I kolejna grupka boczniaczków pomarańczowo-żółtych, zamrożonych pięknie. Bardzo się cieszę zawsze jak je widzę, bo są naprawdę urocze. A tutaj któreś z grzybówek. Patrzcie, jak uroczo wyglądają takie poprzymrażane. Wspaniałe, małe grupeczki. Widać, wyrosły ostatnio, jak było ciepło i teraz przymarzły. Chociaż te grzybówki pojawiają się też jak najbardziej zimą. No dzień niewątpliwie ma dzisiaj sporo uroku. Co niezwykłe jest dzisiaj światło, naprawdę magiczne po prostu. A jak rzeźko. No i faktycznie zaczynają się już cisnąć malutkie szyszkówki świerkowe, grzyby, które rosną na świerkowych szyszkach i w ich okolicach. Startują gdzieś tam na wiosnę, ale czasem jak jest łagodniejsza zima, to i wtedy się pojawiają. Tutaj jest moja fajna miejscówka na szyszkówki świerkowe. Jest stąd filmik o szyszkówkach. Jak widzicie, piękny las świerkowy. Do tego taki graniczący z mokrym terenem, więc szyszkówkom bardzo to odpowiada. Ale jeszcze ewidentnie za szybko na to, żeby się obłowić w szyszkówki, a wierzcie mi, że są to naprawdę smaczne grzyby. W sumie jak tak sobie myślę, to bardziej mi smakują nawet niż płomiennice zimowe, które ostatnio często pokazuję. Potem one się robią takie bardziej brązowe. Tutaj jeszcze młodziusieńkie, dość bialutkie, takie z domieszką Lekkiego cappuccino, powiedzmy. O, a tutaj mamy jedną wyrośniętą szyszkówkę świerkową dla osób, które jeszcze nie widziały tego grzyba. Tak jak mówię, na zbiory jeszcze za wcześnie. Później tutaj cały las jest usiany takimi szyszkówkami świerkowymi, bardzo smacznymi. Przyjeżdżam sobie tutaj wczesną wiosną na zbiory. Są filmiki o szyszkówkach świerkowych. Na razie dopiero pomalutku się pojawiają. Grzyby, które od spodu mają blaszki, ale są naprawdę zdumiewająco smaczne. I znowu grzybówki. W Mrozowie to płomiennic zimowych jeszcze nie widziałam, a tu takie miłe spotkanie. Proszę bardzo. Oczywiście ta grupeczka też jest zupełnie za malutka do zbierania. Niech sobie rosną, ale śliczne są. Te z kolei są jednymi z bardziej fotogenicznych grzybów jak dla mnie. Zwłaszcza od spodu, jak widać, blaszki. No ale tutaj malusieńka ekipka. Chyba nawet się nie dobierzemy, żeby pooglądać te blaszki u nich tu. Ale jeszcze jedna grupeczka się tu kryje, to może sobie za jakiś czas podjadę. Za tydzień na przykład. Jak zwykle zresztą warto się rozejrzeć trochę dokładniej, nawet na tym samym drzewie, bo patrzcie. Ale tu przynajmniej poglądamy sobie od spodu. Same maluchy klują się. Myślę, że mam swoją miejscówę na za tydzień. Czasem mi się zdaje, zwłaszcza w taki dzień jak dzisiaj, kiedy jest naprawdę zimno, że wyskoczę do lasu na pół godziny, na godzinę, a potem ta bajka mnie po prostu wciąga. To jest, słuchajcie, bajka dla mnie. Ja tracę rachubę czasu i bawię się po prostu wyśmienicie.
No te płomienice teraz zrobiły mi robotę, ale te grzybeczki na szyszkach, gdyby nie to, że naprawdę przymarzam, to mogłabym tutaj siedzieć z 5 godzin i focić te grzybki na szyszkach. Coś cudownego. Las jest po prostu piękny. To jest moja najpiękniejsza zajawka, moja najcudowniejsza pasja, za którą jestem wdzięczna jak za nic. Cieszę się, że ze mną chodzicie na te wirtualne spacery. Często piszecie mi, zwłaszcza pod ostatnim filmikiem było dużo takich wzruszających dla mnie ciepłych komentarzy, że przenosicie się w jakiś inny świat, że to jest magia, że dziękujecie. Ja Wam dziękuję, że jesteście ze mną, jesteście wspaniali. Mam nadzieję, że ten filmik też Wam się spodoba. Sami przyznajcie, że te płomiennice zimowe to są po prostu urocze kosmitki. Flammulina velutipes. Te młode są tak zgrabne, rosną w takich uroczych kępkach. Uwielbiam je. W smaku też świetne. Wczoraj jadłam, robiłam sobie z sosem sojowym oczywiście, jak to ja. Pyszne grzybki. Aj, hodujemy, hodujemy i wracamy po nie za tydzień, może jeszcze będą. Albo nie, no przecież 1 stycznia. 1 stycznia wszyscy mają wolne i ja też. Także 1 stycznia tutaj po nie wpadnę. Dzisiaj 28 grudnia. No jest szansa, że podrosną do tej pory, chociaż nie wiem, czy nie będzie zbyt zimno. Zobaczymy, zobaczymy. Zapraszam na kolejny filmik. No ale jak tu się dobrze nie bawić, co? Foteczki, foteczki, grzybeczki. Lecę jeszcze, póki trochę światła. Moi kochani widzowie, nie wiem, czy jeszcze będę miała okazję nagrywać jakiś filmik w tym roku. Jeżeli nie, to chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na 2025 rok. Niech Wam się szczęści, niech Wam się układa, niech Wam się dobrze dzieje, niech spełniają się Wasze marzenia. Bądźcie zdrowi, bogaci, szczęśliwi, zakochani, spokojni, miejcie fajne przygody, niech się wszystko układa. Bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Naprawdę bardzo to doceniam. Dzięki za komentarze, dzięki za wracanie i oglądanie filmików, za udzielanie się. Ja cały czas czuję, że naprawdę mamy tutaj swoją społeczność. Jak najbardziej rozpoznaję wiele osób, które wracają. Bardzo doceniam. Witam również wszystkich nowych widzów. Jest mi bardzo miło zawsze, jak się pojawiacie. Dziękuję osobom, które wchodzą też na mojego Facebooka, na Instagrama, na TikToka. Dzięki.
Dla mnie ten rok był naprawdę świetny. Oczywiście wiadomo, nie mogło się obejść bez jakichś przygód, przeszkód, ale ogólnie było świetnie i kończę ten rok z poczuciem ogromnej wdzięczności. Od kilku dni po prostu moje serce przepełnia wdzięczność. Wdzięczność za dużo dobrych rzeczy, które się dzieje w moim życiu. Jest tego bez liku, naprawdę, więc cieszę się i liczę na to, że 2025 będzie równie dobry, a może nawet lepszy pod pewnymi względami. Zobaczymy. Trzymajcie się bardzo, bardzo ciepło. Wszystkiego dobrego i zapraszam na filmiki w 2025 roku. Mua. Patrzcie, jakie też przepiękne wrośniaki różnobarwne w tym ostatnim światełku, w ostatnich promieniach słońca. Pięknego dzisiaj, wybitnie pięknego. One też porośnięte jakimiś glonami prawdopodobnie, więc przybrały naprawdę niesamowite odcienie, kolorki z dużą domieszką pomarańczu. Są takie strefowane. Widzę, że ktoś tutaj sprawdzał je, bo jest trochę powyrywanych od spodu takie. Albo może jakieś zwierzęta obgryzały. Ach, pięknie dziś. Czasem najtrudniej jest po prostu wyjść z tego auta rozgrzanego, jak się gdzieś dojedzie i początek jest trudny, ale potem właśnie wciąga mnie ta przygoda, bo to jest po prostu codziennie, za każdym razem jak jestem w lesie, nie codziennie, latem to może i codziennie, ale zimą to <laughs> raczej tylko w weekendy. W każdym razie jak jestem w lesie, to wciąga mnie ta leśna przygoda, wiele się dzieje i jest już, słuchajcie, nie wiem dokładnie ile, chyba 3 albo 4 minuty dłużej jasno, więc to jest naprawdę piękne. 4, sprawdziłam. Najkrótszy dzień kończył się o 15:48 i tak przez kilka dni z rzędu, a teraz zachód słońca o 15:52. Szaleństwo.
Trzęsak pomarańczowo-żółty. Ostatnio pokazywałam Wam trzęsaka pomarańczowo-żółtego w Gubinie w czasie takiej dosyć ciepłej pogody, można powiedzieć, kilka stopni na plusie, deszczyk, więc fajnie można było nim potrząść. Faktycznie. Teraz nie jest absolutnie taką galaretką, jest po prostu zamarznięty, podobnie jak i ja. Niektórzy robią z tego grzyba nalewki, niektórzy zagęszczają nim sosy. Jest to grzyb uznawany za niejadalnego z tego powodu, że jest po prostu mało smaczny, czy tam raczej nie ma smaku, no ale tak samo przecież uszak bzowy nie ma smaku, a jest uznawany za jadalnego. Trzęsak pomarańczowo-żółty. Ładny kolorek, prawda?
Jeszcze chwilę się pokręcę, ale zaraz będzie trzeba kończyć, bo 15:25, mimo wszystko jeszcze kawałek mam do auta. Nie zapuściłam się tak daleko do lasu, jak planowałam. Myślałam, że zrobię niezłą pętelkę, że dotrę do takich starych drzew, na których mogłyby rosnąć boczniaki ostrygowate. Widzicie jednak z tych moich filmików, jeżeli oglądacie częściej, że te boczniaki ostrygowate znacznie rzadziej mi się trafiają niż na przykład płomiennice zimowe, a wolę je najbardziej, <laughs> lubię je najbardziej i wolę od wszystkich innych zimowych gatunków, a praktycznie jest to jeden z moich ulubionych gatunków. No cóż, tym bardziej docenię, jak kiedyś trafię znowu na boczniaki ostrygowate. Nawet z tego powodu targałam ze sobą aparat, żeby porobić im zdjęcia, bo nie mam tak wielu, jakbym chciała. Natomiast aparat się i tak przydał, coś tam sobie popstrykałam, pobawiłam się. Pozdrawiam Was serdecznie, ciepło. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego w przyszłym roku i udanej imprezy sylwestrowej, jeżeli jakąś planujecie, jak nie, to spokojnej nocy. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu. Pa, pa. Hej.